Przepraszam bardzo, kto jest ostatni do lekarza?
A pani do jakiego lekarza?
My tu od siódmej siedzimy.
Jeszcze przed
Won
Ale...
otwarciem przychodni przyszłam.
stąd! Kolejna bez kolejki
Ale ja
Właśnie, co to ma być?
przyszła.
tylko grzecznie zapytałam.
Wszystkie tak mówią.
Tak, każda tak właśnie!
Proszę...
Najpierw pytają, a później wchodzą bez kolejki.
Proszę, pro, proszę,
Dokładnie,
Właśnie!
proszę pani, ja tylko chciałam zapytać, czy w ogóle przyjmie.
zgadza się! Jakby nie przyjmował, to by nas tutaj dzisiaj nie było!
No co ja z tym mogę zrobić? No, no, no widzisz, siedzą takie nadęte, nie wpuszczą nas, to co? No trzeba czekać. No, o, o, no.
Ja mam operację haluksów i czekam już trzy lata.
Właśnie!
Ale wie pani co? Boże, moja bratowa kiedyś miała też takie okropne haluksy. Boże. Pamiętasz, Bogdan, twoja siostra, tak?
Daj pani spokój, zaraz pani pokażę, jaki ja mam!
Nie, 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 nie trzeba, naprawdę.
No zobacz pani!
Jest. Weź to, kobieto, schowaj. Spokój, Bogdan, niech ona z tymi haluksami wchodzi pierwsza. To pożygać się idzie.
<coughs> Teresa, słabo mi.
Bogdan, bądź facet, nie baba. Zobacz, jacy ludzie schorowani tu przychodzą. A ty z
Właśnie!
Właśnie!
lekkim katarkiem nie przesadzaj, naprawdę.
A mąż to na co chory?
Właśnie!
Właśnie!
Katar ma.
A gdzie maseczka?
Właśnie!
Właśnie!
To...
Skandal!
Tak!
Tak! Idź pan do domu, a nie zarażasz ludzi!
Prze, prze, to, to może ja wejdę zapytać, czy nas przyjmie, co?
Właśnie!
Pewnie jakiegoś covida ma!
Ta, ni, nigdy, nie wi- nigdy nie wiadomo. To ja przed panią wejdę się zapytać, dobrze?
No dobrze, idź pani!
Tak, dobrze!
Bogdan do rejestracji powiedziała, że nas przyjmie.